Dział Mercedesa A M G jest bardzo zajęty.
Mercedes A M G division is very busy.
Zbudowali stuningowane wersje praktycznie każdego modelu Mercedesa.
They pretty much build a tuned version of every single model Mercedes.
Cóż, za wyjątkiem tych nudnych.
Well, apart from the boring stuff.
Co więcej, zrobili też wiele silników dla innych producentów, jak Aston Martin, i budują silniki dla teamu Mercedesa z Formuły jeden.
Also, they make a load of engines for other manufacturers, such as Aston Martin, and they build the engines for the A M G Formula One team as well. But now, they're building an all-new A M G G T.
Obecnie tworzą też zupełnie nowego A M G G T. Oprócz tego będzie też Black Series.
Also, there'll be a Black Series. Now, in this video, I'm gonna tell you all about this forthcoming A M G G T and show you some exclusive images of what it could look like.
A w tym filmie powiem wam wszystko o tym nadchodzącym A M G G T i podzielę się z wami niektórymi ekskluzywnymi zdjęciami pokazującymi, jak może wyglądać.
Anyway, I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Ja jestem Matt Watson, a to carwow.
Buy, sell.
Car. Wow.
Obecny A M G G T, który jest bardzo dobrze prezentującym się autem, jest już z nami jakiś czas.
The current A M G G T, which is a very good looking car, has been around for a while now. In fact, it was first introduced in twenty fourteen.
Po raz pierwszy został ogłoszony w dwa tysiące czternastym. Od czasu wypuszczenia A M G G T wyszło też wiele innych sportowych aut, które zmieniły nieco układ sił, na przykład Porsche dziewięćset jedenaście z generacji dziewięćset dwadzieścia dwa i oczywiście Ferrari Roma.
Since the A M G G T was released, a lot of other sports cars have come out which have kind of moved the game on a bit, such as the Porsche nine eleven nine nine two generation and of course the Ferrari Roma. Don't worry though, all you A M G fans, because the firm is busy working on a new G T, and it could be released before the end of the year.
Niech fani A M G się jednak nie martwią, bo firma usilnie pracuje nad nowym G T, który może trafić do sprzedaży przed końcem tego roku.
How do I know this?
Skąd to wiem?
Well, have a look at these images, because this is the forthcoming A M G G T being tested as a prototype, hence the camouflage.
Cóż, rzućcie okiem na te foty, bo przedstawiają nadchodzącego A M G G T w czasie testowania jego prototypu, stąd kamuflaż. Po pierwsze, co skrywa ta podłużna maska?
First things first though, what is under that long bonnet?
Jest tam dwulitrowy, czterocylindrowy silnik benzynowy z turbo połączony z układem hybrydowym.
Well, it's gonna be a two litre four-cylinder turbo petrol mated to the hybrid system. No, I'm joking.
Nabrałem was.
Don't you worry, don't you worry.
Nie martwcie się, nie martwcie się.
The car's still gonna have Mercedes-A M G's brilliant four litre twin turbo V eight.
Ten model w dalszym ciągu będzie miał wspaniałe czterolitrowe Twin Turbo V osiem.
Relax. Now basically, it's the same engine that you get in the S L Roadster.
Tak naprawdę to ten sam silnik, jaki macie w S L Roadster, jednakże S L Roadster zaczyna się od modelu pięćdziesiąt pięć, który ma czterysta siedemdziesiąt sześć koni.
However, the S L Roadster starts with a fifty-five model that has four hundred and seventy-six horsepower.
Nie myślcie, że tak będzie w A M G G T, bo podstawowy numer sześćdziesiąt trzy będzie miał pięćset osiemdziesiąt pięć koni, czyli o około sześćdziesiąt więcej od starego A M G G T S.
Don't think that's gonna happen with the A M G G T though, because that'll start with a sixty-three model, which will have five hundred and eighty-five horsepower, which is around sixty horsepower more than the old A M G G T S started with. The G T will also use the S L chassis, so obviously with a roof.
G T będzie również wyposażony w podwozie od S L A, oczywiście włącznie z dachem.
So the chassis on the S L weighs in at two hundred and seventy kilos, which is about forty kilos more than the old A M G G T chassis, so super lightweight.
Podwozie w S L waży dwieście siedemdziesiąt kilo, przez to jest to około czterdzieści kilo cięższy od starego podwozia, jakie mieliśmy w poprzednim A M G G T. Ono było strasznie lekkie, ale co ważne, podwozie w nowym A M G G T powinno być lżejsze od tego w S L, bo w S L nie ma dachu i potrzebuje on dodatkowego wzmocnienia pod spodem, więc możliwe, że wagowo będzie zbliżone do starego podwozia A M G G T.
However, the new A M G G T chassis should be lighter than the S L's, because obviously the S L hasn't got a roof, it needs some extra bracing underneath to stop the chassis wobbling about a bit. So maybe it'll be closer in weight to the old A M G G T chassis. We'll have to wait and see.
Zobaczymy.
Also, time will tell exactly what the car will look like, but our insiders have actually created some exclusive images of what they think it's gonna look like, and here's an image.
Czas pokaże, jak samochód będzie wyglądał w ostatecznej wersji, ale nasi ludzie stworzyli kilka propozycji, jak według nich może się on prezentować. Oto on.
So the same proportions as the S L and similar shape to the old A M G G T, but you can see that there are differences in terms of the grille design, the light design, just looks a bit more aggressive than the S L.
Więc mamy tu te same proporcje jak w S L-u i podobny kształt jak w starym A M G G T, ale sami widzicie różnicę w kwestii projektu grilla czy świateł. Wygląda nieco agresywniej niż S L. Aby zapewnić, że auto będzie działać tak dobrze, jak wygląda, A M G wprowadziło pewne zmiany w podwoziu, aby upewnić się, że ma dobre przyspieszenie.
Now, to ensure the car goes as well as it looks, A M G has done some things to the chassis to make sure that the car can launch. You see, one of the problems with the old A M G G T from a launching point of view was the fact that obviously it was just rear-wheel drive, so it struggled to put its power down.
Widzicie, jednym z problemów ze starym A M G T w czasie jego rozpędzania było to, że oczywiście miał napęd na tylne koła, więc miał problem z utrzymaniem swojej mocy.
Also, the seven-speed dual clutch automatic gearbox, when you launched it, it could simply bog down, which meant that you just really just didn't take reliable, it didn't deliver its full performance.
Co więcej, siedmiobiegowa automatyczna skrzynia mogła przy starcie po prostu się zaciąć, co wpływa na start i również przez to nie pokaże swojego całego potencjału.
over a quarter mile. Something that really matters to me.
A to coś, co naprawdę się dla mnie liczy.
I'm not worried now though, because the new car is gonna get four-wheel drive.
Teraz się jednak nie martwię, bo nowy model będzie miał napęd na cztery koła. Pierwsze A M G G T z napędem na cztery koła.
First A M G G T to ever have four-wheel drive.
Oprócz tego będą też inne rzeczy, które pomogą mu w czasie startu.
Also, there's some other things that are gonna help You see, the car will get the same nine-speed automatic, but with a wet clutch it gets in the S L.
Będzie wyposażony w automatyczną dziewięciobiegową skrzynię, jednak z mokrym sprzęgłem jak w S L-u.
Now, I've actually launched the S L fifty-five, which is the low power version.
Udało mi się przejechać S L pięćdziesiąt pięć, który jest wersją o mniejszej mocy.
It's supposed to do nought to sixty in three point nine seconds, but when I launched it, this is what happened.
Powinien przyspieszać do setki w trzy i dziewięć sekundy, ale kiedy próbowałem to sprawdzić, oto co się wydarzyło. Napęd na cztery koła ku zwycięstwu, jedziemy!
Four-wheel drive for the win. Here we go, nought to sixty in three point six seven seconds.
Od zera do setki w trzy sześćdziesiąt siedem.
Yes, point two of a second quicker than Mercedes claimed.
Tak, o dwie dziesiąte szybciej niż twierdził Mercedes.
Now, the old A M G G T S was supposed to do nought to sixty in three point eight seconds, but trying to get it to do that required all the planets to be perfectly aligned, you know, like you needed the correct tire temperatures, you needed a really grippy surface, and you needed the car to just work.
Stary A M G G T S powinien mieć przyspieszenie do setki na poziomie trzech i ośmiu, ale aby tego dokonać, wszystkie planety musiałyby ułożyć się w jedną prostą linię. Potrzebowalibyście prawidłowo rozgrzanych opon, dobrej przyczepności, auto musiałoby świetnie zadziałać. W czasie większości prób przyspieszenie do setki zajęłoby wam ponad cztery sekundy.
Most of the time in you'd be doing over four seconds to sixty Anyway, I digress.
W każdym razie odbiegłem od tematu.
You see, the new S L sixty-three version is supposed to do nought to sixty in three point six seconds, but if you take into account that with the fifty-five version I got point two seconds quicker, so you're looking at three point four seconds to sixty in reality, and then you factor in that the G T model will be slightly lighter, and I reckon the car will do nought to sixty in around three point three, maybe even three point two seconds.
Nowy S L sześćdziesiąt trzy powinien przyspieszyć do setki w trzy i sześć sekundy. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że w wersji pięćdziesiąt pięć udało mi się przejechać o dwie dziesiąte sekundy szybciej, to może udałoby się osiągnąć trzy i cztery dziesiąte. A skoro model G T będzie trochę lżejszy, wydaje mi się, że uda mu się osiągnąć przyspieszenie do setki w około trzy i trzy dziesiąte sekundy, albo może nawet trzy i dwie. Jednak myślę, że może być jeszcze szybsza wersja od tej.
However, I think there could be an even quicker version than that.
To dlatego, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim Mercedes będzie obchodził sześćdziesiątą rocznicę montowania V osiem w swoich samochodach drogowych.
Reason being that in twenty twenty-three, Mercedes will be celebrating sixty years of putting V eights into its road cars. The first V eight model was the six hundred, which was released in nineteen sixty-three, and it had a six point three litre engine with two hundred fifty horsepower.
Pierwszym modelem z V osiem był sześćset, który pojawił się w sześćdziesiątym trzecim, miał silnik sześć i trzy litra i dwieście pięćdziesiąt koni.
That engine was next used in the three hundred S E L, which was released in nineteen sixty-eight.
Ten sam silnik został potem użyty przy trzysta S L, który miał swoją premierę w sześćdziesiątym ósmym. Właściwie to ten samochód został wzięty pod skrzydła jeszcze wtedy oddzielnie działającej firmy o nazwie A M G.
Actually, that car was taken by a then separate tuning company called A M G, and they took the engine, bored it out to six point eight litres, so it produced four hundred and twenty-eight horsepower.
Wyjęli silnik, zapewnili mu pojemność sześć przecinek osiem litra, aby mógł zapewnić czterysta dwadzieścia osiem koni, a potem wystawili auto do wyścigów.
Then they took the car racing. In fact, the car had a nickname, the Rot Sau.
Dorobił się on przydomka The Rot Sau. Albo powinienem raczej powiedzieć, nie mam niemieckiego akcentu.
Or that could be, I don't like German. Rot Sau, no, which is German for the Red Pig.
W każdym razie to po niemiecku czerwona locha. Od tego momentu Mercedes stuningował kilka V osiem i przed wami mały montaż, jak testuję kilka z nich.
Since then, A M G has tuned a bunch of Mercedes V eights, and here's a montage of me launching some of them. Blimey.
<laughs> Jest szalony.
It's quick.
Szybki. Co za dźwięk.
Whoa, what a noise. Blimey. <laughs> A M G's philosophy is pretty simple.
Filozofia A M G jest prosta. Wziąć auto i znaleźć sposób, aby poprawić jego osiągi.
Figure out a way to take a car and just make it produce a lot more power.
W przeszłości polegało to tylko na tuningowaniu silnika.
Now, in the past, that was just a case of tuning the engine, bore it out, cams, maybe turbocharge it.
Zwiększyć silnik, zamontować inne wały, może jakieś turbo. Ale dzisiaj wiąże się to z dodaniem technologii hybrydowej, włącznie tej z Formuły jeden.
Nowadays, though, it includes adding hybrid technology, including that used in Formula One. I'm not just talking about the A M G Project One with its one point six litre petrol engine and four motors, so it produces a thousand This happens in more normal cars too.
Nie mówię tylko o A M G Project One z jego silnikiem benzynowym jeden przecinek sześć litra i czteroma silnikami, co w sumie daje tysiąc koni, Ma to również miejsce w normalnych autach, na przykład A M G G T sześćdziesiąt trzy S E Performance Hybrid.
For instance, there's the A M G G T sixty-three S E Performance Hybrid.
Długa nazwa. W każdym razie ma czterolitrowe Twin Turbo V osiem połączone z silnikiem elektrycznym o mocy dwustu czterech koni i technologią akumulatorów z F jeden, która może dostarczyć dużo mocy do tego silnika, dzięki czemu zyskuje on natychmiastową wydajność bez przegrzewania się systemu.
Anyway, it has a four litre twin turbo V eight mated to a two hundred and four horsepower electric motor and some clever battery tech derived from F one that can dump a load of power into that motor, so you get instant performance without the system overheating. Now that actually brings us back to the chassis on the new A M G G T and the fact that it's able to share other bits from Mercedes vehicles, like the four-wheel drive system, and this is where the benefit comes in.
A to sprowadza nas z powrotem do podwozia nowego A M G G T i faktu, że jest w stanie podzielać inne elementy od Mercedesa, jak napęd na cztery koła. I w tym miejscu pojawia się korzyść.
You see, it means they can use the hybrid system from the A M G G T four-door in the smaller A M G G T Coupe.
Widzicie, to oznacza, że można użyć systemu hybrydowego z A M G G T four door w mniejszym A M G G T Coupe.
So if you take that electric motor, two hundred and four horsepower, add it to the engine from the sixty-three model, which has got five hundred eighty-five horsepower, we can do the math, and the figure should come to seven hundred and eighty-nine horsepower.
Zatem jeśli weźmiecie silnik elektryczny o mocy dwustu czterech koni, dodacie go do modelu sześćdziesiąt trzy, który ma pięćset osiemdziesiąt pięć koni, to po dodaniu otrzymamy siedemset osiemdziesiąt dziewięć koni. O tak.
Yeah.
To nie tylko moje przewidywania, ponieważ Mercedes naprawdę będzie potrzebować takiego auta.
Now, this isn't just me predicting stuff, because Mercedes will actually need such a car, because its rival Porsche is busy testing a hybrid version of the nine eleven Turbo, which obviously is gonna have well over the six hundred fifty horsepower in the standard Turbo S.
To ze względu na to, że jego rywal, Porsche, jest obecnie zajęty testowaniem wersji hybrydowej dziewięćset jedenaście Turbo, która z pewnością będzie miała dużo ponad sześćset pięćdziesiąt koni, które jest w standardowym Turbo S.
But I don't think Mercedes is gonna stop there.
Nie sądzę jednak, że Mercedes się na tym zatrzyma.
You see, at some point they are gonna build a Black Series version of the new A M G G T.
W którymś momencie zbudują wersję Black Series nowego A M G G T. A jeśli weźmiecie obecny silnik, który ma siedemset trzydzieści koni, włożycie go do systemu elektrycznego, to może to dać dziewięćset trzydzieści cztery konie.
And if you take the current car's engine, which has seven hundred and thirty horsepower, whack in the electrical system to take it all the way up to nine hundred and thirty-four horsepower. So how quick will that car be?
Jak szybkie będzie to auto?
Well, this is how quick the current A M G G T Black Series is when I launched it.
Cóż, oto jak szybkie jest obecne A M G G T Black Series.
No, it's on it now. That's good.
Jest dobrze.
Woohoo! three point one three to sixty.
trzy trzynaście do setki.
Now imagine you've got all that extra horsepower and four-wheel drive.
Wyobraźcie sobie teraz, że macie wszystkie te dodatkowe konie mechaniczne i napęd na cztery koła.
I reckon that car will be doing nought to sixty in around two and a half seconds.
Myślę, że taki samochód będzie w stanie przyspieszyć do setki w dwie i pół sekundy.
Now, before you get too excited, that next generation A M G G T Black Series is a long way off, and when it does arrive, it's gonna be rather expensive.
Zanim się zbytnio podekscytujecie, następna generacja Black Series szybko się nie ukaże. A kiedy już się pojawi, będzie dość droga. Obecny model kosztuje milion siedemset tysięcy.
The current car is over three hundred thousand pounds already, so the forthcoming one, probably looking at about four hundred thousand pounds, maybe even more.
Zatem następny będzie wydatkiem około dwóch milionów dwustu, może <laughs> nawet więcej.
And that sort of makes the normal A M G G T seem far more reasonable at the predicted price of a hundred thousand pounds when it goes on sale either later this year or early twenty twenty-three.
A to sprawia, że cena normalnego A M G G T w granicach pół miliona wydaje się dość rozsądna, kiedy trafi do sprzedaży w tym roku lub na początku następnego.
I hope you enjoyed the video.
Mam nadzieję, że film się podobał.
If you did, give it a like, and if you haven't done so already, please make sure you subscribe to this channel and hit the bell icon to turn your notifications on.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby włączyć powiadomienia.
That way you won't miss a single upload.
W ten sposób nie przegapicie żadnego nowego filmu.
Now, what do you think about this car? Do you like it? Let me know in the comments below.
I jak podoba wam się ten samochód?
It's got a pinned comment here you can actually cast your opinion on it.
Dajcie mi znać w komentarzach, ja chętnie przeczytam, co o tym uważacie.
Now, if you want to watch some more videos, click on those windows there, and if you click on that box there, you can go to carwow to sell your car.
A jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie w te okienka po boku. A jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze więcej filmów, to wciśnijcie w to kółeczko obok, a tam przeniesiecie się na nasz kanał i wszystkie filmy czekają.
Upload some photos, give brief description, and our dealers will bid on your car to make sure you get a great price for it. Thanks for watching.
Cześć!